Jesteśmy... Yy, ważną sprawa, jeżeli wyjmujecie wybierak, musicie wsunąć na zastępstwo coś, żeby nie wypadły kulki, które są w środku. I teraz robimy tak. Hmm.
O.
O. I wybierak skrzyni biegów wyszedł.
Wyszedł.
I w ten sposób kulki, które są, nie wypadły nam. O. I one sobie tam siedzą. Tylko wiecie, co jest najciekawsze? Że i tak to będę musiał wyjąć i gówno mi z tego wyjdzie. Ale dobra, olejmy to. Silnik mam już rozkręcony. Teraz będziemy potrzebowali tak, ponieważ nie jest to nowy silnik, ani nic. To łatwo on nie zejdzie, tak?
No to masz rację.
Musimy użyć, yy, że się tak wyrażę, najcudowniejszego urządzenia mechanicznego, mechanika, zwane młotkiem.
No. Bez moty nie robota.
Znajdujemy szczelinkę. Gdzieś najlepiej. Fajnie by było, jakbyśmy znaleźli takową. Ale jest tak dobrze sklejony.
O. Mniej więcej.
O, i się silnik już rozchodzi.
O, i rozeszyć prawie. Kurde, sklejony.
Bruno Mars.
Tak. Nie lubię tego.
A czemu nie Snickers?
A nie wiem. Jest Mars, to musi być Snickers, nie? <laughs>
A nie ma.
No widzisz.
Uszczelka i tak będzie do wymiany. Jak ją kiedyś kupię.
Kiedyś.
Fuck! Pieprzona.
Co, leciał coś?
Nie wiem. Ale znaczy się. Tak.
Dobra, jeszcze trochę. Trochę się bo...
To jest najgorsze, co może być. Rozpołowić ten zasrany silnik.
Silnik.
O, sorry.
Ała! To bolało.
Bolało?
Trochę.
To dobrze.
Wiem.
Jakby nie bolało, to bym tak nie zrobił. Musimy go rozpołowiać zarazem delikatnie, ale i skutecznie, no bo przecież
Dokładnie, dokładnie. Czekaj, tu, tu to pomału.
jest najgorsze cholerstwo rozpołowić.
Dokładnie.
Jest bardzo interesujące zjawisko, powiem wam. Grubsze coś.
Mm. <laughs> Ta.
Kurde, za grube.
Zaraz się coś znajdzie, czekajcie.
Ta ładnie. O, to będzie dobre.
No, przecinakiem to trzeba uważać.
Wujek Astro wszystko ma w garażu.
Koksu nie mam.
No to, to akurat niepotrzebne.
Co nie potrzebne?
Tylko ostrożnie, nie?
No spokojnie, no kurde. No tam już by na pewno nie się udało. Yeah. Widzicie, niby kurde silnik już o prawie rozpołowiony, to tamto. A się kurde nadal menda
Trzeba w środku trzyma. Trzyma.
trzyma. Znaczy to gówno ci się trzyma, no nie? Tu wałki ci wszystko wyjdzie razem z łożyskami, z obudową, no nie?
No to w, tam z samej strony coś jest tam.
Jedyne co, jedyne co ci trzyma to wał i zimeringi. Tutaj może to się wyjmowało? Wyjmiemy te zimeringi. Na ciul mi one tutaj będą.
I tak byś musiał wymieniać.
A ten frajer cały czas do oleju wchodzi.
I tak byś wymieniał, nie?
Ta, tego muszę wymienić. O.
Jak się go rozjebał wtedy.
A, no właśnie. Wiedziałem.
Haha! No jest Zimering.
Co za menda tyle tutaj w oleju wlała?
Nie żeby coś, ale ja się...
Skąd on się tu dostał?
Ja się nie odzywam. Kto?
Ja też nie. O ty!
<laughs> Coś stało?
Kurwo jedna!
O kurde! Co do ci wleciało?
Co?
O, ja nie mogę.
Dobra, zapauzujemy, wrócimy jak to wyjmę. Bo o, bo o! Dobra, właśnie zdemontowaliśmy pokrywę i, i, i. Co z tego, tak? Jesteście ciekawi. Co z tego? To z tego, że nie wyjmiemy tego, bo łożysko przeszkadza. Dobra, nie chcę się w to bawić.
To jeszcze jakie zabezpieczenia?
Nie, to nie jest zabezpieczenie. Tak się oto prezentuje środek od tej strony. Tu macie łożyska wału wymieniane.
Nówki.
Wszyściuteńkie łożyska były wymieniane. O, wyszło. Patrz, jak fajnie. Dobra, pokrywę położymy tutaj. O ty. O, znalazła się. Druga.
O, szpilka.
To położymy tutaj.
Widzicie, tutaj macie choinki. Tutaj macie całą yy, skrzynię biegów.
Skrzynię. Czy ja to może to do wyjaśnię? Chyba. Dlaczego?
A, aczkolwiek kulki wypadną.
Łożyska?
Kulki.
A nie, ten, tak.
Tu macie kolejne zębatki.
Nie wiem, czy widać.
Yy, zębatki skrzyni biegów. One muszą wyjść, tak. To musi wyjść, to nie ma bata. Tylko nie pamiętam, jak to wychodziło. <laughs>
Heh.
Nie, chyba nie tak. O, już jedna kulka wypadła. Tak? Nie, gówno silikon. Słuchajcie, wyjmę jeszcze jedną zębatkę. Na każdej zębatce macie jeszcze podkładkę dodatkowo.
O.
Ważne, nie zgubić ich, nie wolno. Ty, jeszcze jedna taka malutka tutaj była. O, tutaj mamy jeszcze jedną zębatkę. To jest yy, ta startera właśnie.
Mhm.
Ją położymy tutaj. Zębatkę mamy tą tutaj. Jeszcze jedna zębatka była chyba, co nie? A, tu jest na tym, dobra.
Tu jest na tym.
Na wałku, czyli skoro wałek od skrzyni jest tu, tu. Mm, <laughs> Jeszcze jedna.
Jeszcze tu jest łożysko.
O, ostatnia. Łożysko to tam wiesz, olać.
No tak, tak.
Dobra, teraz to, na czym nam najbardziej zależało.
Żeby wymienić to.
Łożysko.
Bezpiecznie znowu?
Podkładki, fuck you bitch, wypadły.
Co to jest?
Podkładki.
A.
Od tego pewnie. Mam nadzieję.
Heh.
Jeżeli oczywiście. No tutaj macie choinki skrzyni biegów. Macie raz, dwa, trzy, cztery przekładnie. Każda przekładnia odpowiada za jeden bieg. Teraz y, muszę wybić wał.
Z, z, z łożyskiem.
Jestem się jeszcze tak, czy wyjdzie inaczej, ale tak.
No prawie już, już droga.
Tym wałem się nie przejmuję, bo
No tak jest do wymiany.
teoretycznie. Tak więc walę nawet w gwint. Wy jak chcecie wyjąć po prostu, najlepiej nakręcić jakąś nakrętkę czy cokolwiek i walić w nakrętkę, nie bezpośrednio w gwint.
Wyszedł.
Proszę bardzo. Wał.
To jest stary wał.
Oryginalny, co prawda.
Oryginalny? Nie wiem, czy oryginalny.
<laughs>
Zaraz zobaczymy, czy oryginalny. Pokaż.
No tam coś jest napisane na tym. Tam na, na tym, tu.
S M pięćdziesiąt. Chyba oryginalny.
Chyba.
Aczkolwiek teraz mamy.
Czekaj.
No to jest i nowy wał.
No już.
Tu jest, jak mamy jakiś Yoko S pięćdziesiąt. Proszę bardzo, I F A.
I fa. Hm.
Ty. Kurde, teraz mi powiedz, jak ja wybiłem to łożysko, z której strony, gdzie, w której stronę waliłem?
Tu, czekaj. Yy, czekaj, nie, czasem tu, czekaj, nie, tu, tu chyba.
W to? Czyli tak był.
No. Tak, bo tu wystawał, czekaj. Chyba tak. Bo tu jest krótszy koniec, a tu dłuższy.
Mm.
No jak nie, to się poprawi, nie? A czekaj, weź odwrotnie. Bo mi się wydaje, że odwrotnie jest.
Mm.
Że krótszym końcem tam.
Tak. Tak wchodzi. Krótszym kątem to będziesz miał...
A, czekaj. Weź to tam, pokaż.
Nie. Tak idzie.
Krótszym.
Mhm.
No.
Wiem po klinie. Na to ci magneto wchodzi.
Po czym? No.
Na to wchodzi ci to. Czekaj, kury.
Czekaj, bo jak go wyrzuciłeś, to on chyba tak stał, nie?
Tak, tak, wchodzi. Dupa tam olać to.
Aż się ubrudziłem.
O nie, żebyś się nie zesrał. Cześć, ty może ja wykręcę wpierw ten ściągacz. Hmm?
No, dobry pomysł.
Dobra, zapauzuj na chwilę, wracamy niebawem.